Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym filmie razem z Mano i Gabi i Paprycjuszem zagramy w weselne krzesła, w takie imprezowe krzesła. No, na pewno w to graliście kiedyś, więc będziecie wiedzieć, o co chodzi, tylko że oczywiście zagramy to w Fortnite na trybie kreatywnym, w takim ciekawym trybie, sobie znaleźliśmy, yy, więc powinno być git. Powinno wam się spodobać i jeśli wam się spodoba, to napiszcie oczywiście w komentarzu. Ja to zaserduszkuję i napiszę też jakieś inne nowe propozycje, jakie możemy zagrać i na pewno to wybiorę. Pamiętajcie też o tym, że mam mój drugi kanał, na który ostatnio wbił film z G T A, tam gram z Hogatym, z całą ekipą Hogatego, więc też jest fajnie. Mam też Instagram, tam dobijamy do tysiąca followów, jeżeli dobijemy tysiąc followów do końca lipca, no to będzie konkursik z tej okazji, więc pamiętajcie o tych linkach, wszystko jest w opisie pod filmem. Ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania.
Dobra, muzyka ruszyła, więc my musimy biegać w kółko.
Biegamy!
Papryk jest jakiś taki szybki. Co się stało?
Gdzie ty jesteś?
Czemu ty zniknąłeś?
Przeteleportowało mnie.
No? O!
Nie. Slow speed, nie widzę krzesełka.
Nie, no ja! Aaa!
Ja mam.
<laughs> Zabrałam guzikowi.
Nie!
Dobra, ale w pierwszej...
Zabrałam! Mam, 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 mam!
W pierwszej rundzie podobno są cztery krzesełka.
Uff, a są, tak, obok mnie.
Więc chyba zdążę też. <laughs> Dobra, to jest szczęście duże, ale jaki scam!
<laughs>
No.
E, oczywiście, jak muzyka nie gra, to my nie możemy się ruszać. Dopiero kiedy muzyka zacznie grać, o to w tym wszystkim chodzi.
Teraz gra!
Muzyka zaczęła. Guzik jakbyś troszeczkę jednak odsunął się.
Ty, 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 ty.
Nawet głupio, żebyśmy razem.
A, pro, a, a, a proszę.
Nie, weź wyhamuj trochę. No nie, bo to wiesz, dla na naszej negatywności będzie, jak we trójkę będziemy biegli.
<laughs>
Są też tutaj czasami jakieś eventy dziwne, że na przykład musimy sobie coś zrobić. Mam nadzieję, że tego tutaj akurat nie będzie. Ile...
A!
O nie, tam było krzesełko!
Jest! Mam!
Mam!
Dobra, Gabi Rypendo niestety.
O! Ale pecha miałam totalnie w tej rundzie.
Trzy krzesełka w tej rundzie, teraz już będą tylko dwa. Więc no, znowu jedna osoba będzie musiała odpaść i mam nadzieję, że szczęście pokieruje tak, że to nie będę musiał być ja.
O!
Ale Papryk też pewnie by nie chciał odpaść, czy chciałby?
No ja bym nie chciał odpaść, ale ja mam
Ja też bym nie
Ej, a my dalej...
ze sobą
chciał.
A my...
krzesełko, więc spokojnie.
O, guzik z tyłu!
A dzięki, dzięki, widziałem, widziałem.
Nie!
<laughs>
Dobra, z guzikiem to na easy będzie teraz grane.
O, to byczku!
Za mną się pokazało i przede mną.
Ale to jest... Trzeba mieć szczęście, no to jest
Ja jestem
Dobra, tylko problem
takie...
mistrzem w tych krzesełkach.
jest taki, że my z guzikiem jesteśmy na dwóch stronach mapy, jeżeli to jest bardzo losowe, co tutaj się teraz wydarzy.
No. Oj, tak, tak.
Ojej, no!
Zobaczymy, ale...
Aha.
Ale cisza.
O, Adrian ma!
Gdzie to jest? No nie, wygrał.
Kurczę, guzik całą mapę musiał
Cy.
Adrian,
przebiec.
Oj, tak.
eliminacja, wygranko.
Dość łatwo, dość łatwo.
<laughs>
Pierwsza runda idzie dla mnie. Druga runda, moi drodzy. Słyszę. Cześć, Papryk.
Dobra,
Teraz, no.
Cześć, Adrian.
lecimy, lecimy, lecimy.
A ja sobie trochę oddalę się od was.
Gabi, nie można w drugą stronę.
Ja poczekałam tylko, aż wy
<laughs>
Nie, biegłaś w drugą stronę, widziałem.
pobiegniecie. Żeby być dalej od guzi...
A, co ty?
No a ty co biegasz w drugą
Dobra, ja... Ja się nie
<laughs>
stronę?
śpieszę, bo i tak są cztery.
Każdy sobie biega gdzie chce.
A że Gabi stoi?
A, w sumie tak.
Ale łatwo.
No bo Adi był blisko i musiałam tutaj poczekać.
Heja.
Każdy sobie biega jak chce, tak? Tak mi się wydaje, że powinno to być robione.
Pff, no nie wiem.
A nie w prawdziwych krzesełkach jest tylko, że w jedno można?
Muza, muza, biegniemy.
No w jedną, w jedną.
Biegamy!
O, dobra. Ale stanąć można, jak ktoś chce, prawda?
Tak.
Tak, jak się zmęczy, to <laughs> może sobie przystanąć.
No można tak zawsze przytrzymywać, co nie? Się przytrzymywało zawsze ludzi.
Uj.
Tak, no. <laughs> I się przypychało.
<laughs>
To, to ja Adiego chcę przytrzymać.
Ja to tak nie grałem patusowo.
Guzik, nie biegaj tak szybko!
A ja sprinter jestem!
Nie mam
Easy.
Łatwo.
krzesełka.
Ale fartem mieliśmy tu dwa krzesełka.
No, trochę tak.
Ale przecież my go w bitkach potem będziemy robić, ekipo.
Czy
Aha.
wszystkie krzesełka są za mną. To jest no chance.
Jest już, jest już muzyka? Jest.
Jest już, no, taka cichutka.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, uwaga, teraz tylko dwa krzesełka.
No ale ja muszę trochę przystanąć.
To jest najbardziej nie fair tryb na świecie.
A! A dobra, Jezu, myślałem, że to jest...
Co? Ja nawet nie usłyszałam, że już muzyka się skończyła.
Bo dwa były kołoś... Co?
Jezu, znowu my we dwóch, no.
Dobra, znowu ja z guziorem tutaj o finał.
Dobra, ewidentnie teraz jest szansa dla mnie tutaj robiona. A jesteśmy bliżej siebie, czy nie?
Nie, ja specjalnie zachowałem dystans, ekipo.
O, a. Dobra, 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 dobra. Słuchamy muzyczki.
Ale zbliża się do mnie.
Ej, jak znowu będzie koło Adriana...
Jest!
O, nie masz
Łatwo!
O, tak?
szans, Adrian.
Ja jeszcze poczekam sobie. No dawaj, no, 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 cwaniaczku.
<laughs> Guzik, jaki troll!
No, no, zdążysz czy nie zdążysz?
Całą mapę musisz przejść.
A!
Ajajaj. Myślałem, że się nabierze.
<laughs>
Niezłe szanse. Lód w R N G gierce.
Gdzie ja jestem? <laughs>
Oj, oj, oj.
No tak najlepiej, pajaca, nie.
Będzie tak.
A, to twoja muzyka była.
Co biegasz?
Właśnie też myślałem, że to muzyka już.
A jeszcze nie ma!
Muzyka leciała. A Gabi gdzie podbiegła?
<laughs>
Gabi, ty włączyłaś w ogóle muzykę, czy nie? W opcjach podgłośniłaś?
Włączyłam, ale mam bardzo cichutko. Tak, mam, ale mam cichutko.
Gonią mnie pajace!
No coś mi się nie wydaje.
A, przeganiam Gabi.
A idź, biegnij sobie, guzik.
Schować. Po co ja biegam? Jak tu mogę sobie stać po prostu i tak będę trafiał.
A.
No ta runda jest easy, nie? <laughs> O, ktoś tu nie ma krzesełka.
Komu to zaliczyło?
Każdy ma krzesełko, Gabi. <laughs>
<laughs> Ale ty musisz za swoim biegać.
A że mnie zabiło?
A jeszcze papryk ci za...
Co?
Bo tam chyba wszedł ten, najpierw guzik.
Co?
Możliwe, że ja, no. <laughs>
I guzik jakby pewnie zaklepał <laughs> checkpointa.
Papryk.
Ale skam.
Ojej!
Najgorzej.
No nie, bo ja nie miałem dobrej.
Łatwo, łatwo. Łatwo porobiony.
A nie ma muzyki, guzik, gdzie ty biegasz?
A!
<laughs>
Uuu, podjarany. O, jest muza. No jest przecież, co ty gadasz?
O, jest, no. Ja poczekam troszeczkę.
Oni dostali skarę, ja dostałem jakiegoś famasa? Mi się nie
<laughs>
Teraz szczęście się do nas uśmiechnęło.
podoba takie szanse, widzowie. Ale nie powinno moim zdaniem, wiesz?
A, ja myślę, że
Która to Gabi
Ale mnie
specjalnie na to zapracowałem.
dostała?
zlogowało, no.
Bo weszłaś na krzesełko.
Zlogowało.
Zlagowało.
Gabi to jest niesamowita w internet.
O, zrobione.
No nie!
O.
Łatwo.
Nie! O nie, gdzie jest krzesełko?
Gabi! A, tu są dwa i tak.
Dwa, dwa, no, no, no.
Aha!
To jest nie tak, jest.
<laughs> Ale taka radość!
<laughs>
Widzowie, zostawcie dla niej łapkę w górę, bo Gabrysia to jak, jak, jak czte,
<laughs> Muzyczka, guzik!
Muzyka.
czterolatka jest, tak trochę słowo czasami.
Dobra, dobra, dobra. Znowu walka o finał, już trzeci raz.
No tutaj już jest, będzie walka o wygranko. Gabi,
A.
Proszę, dajcie mi krzesełko!
nie daj mu, nie daj mu.
O!
Dobrze!
Jest!
Nie no.
Guzik, nie dam ci
Łatwo.
<laughs> Nawet nie poczekała.
czekać. Secure!
Tutaj mu blokuje wszystko, a tu
Uuu, jakie
No, no.
i tak nie ma znaczenia, zapomniałem, że...
wyścigi tu idą.
Pierwsza runda jest...
A.
Wow!
<laughs>
<laughs> Teraz jak skaczę.
Moje, moje krzesełko S, S.
Moje?
Papryk jak zawsze nie ma.
<laughs> Papryk jeszcze musi dobiec.
Mm, nara.
Dobra.
Music.
Tu, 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 tu,
Dobra, biegnę,
Let's
To jest
robię
go.
tu, tu, tu,
ich teraz.
taka...
tu, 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 tu.
Taka dżunglowa trochę taka muzyka.
Jungle?
Szalona.
Audio jungle.
Audio jungle. <gasps> Była taka biblioteka chyba. O!
Ło!
<laughs> No łatwo zrobiony!
O! Adrian wypada.
S.
Stójcie!
Trafiłem.
Guzik, gdzie
Ja cię... Ue!
Guzik, nie ma muzyki!
biegniesz?
<laughs>
Guzik ma karę.
No jak?
Guzik przez
Przecież jest.
Nie no.
trzy sekundy się nie może ruszyć. Nara.
Widzowie, to jest scam, co tu się dzieje.
<laughs> Łatwo, łatwo.
No ja cię uderzyłem trzy razy, a ty dwa i mnie zabiłeś.
<laughs> Ale czeka, ale tam papryk taktycznie.
Papryk, ja nie wiem, czy tak można, trochę oszukostwo.
No właśnie tak trochę...
No.
Musisz więcej niż cztery kilometry na godzinę biec, mi się wydaje.
No nie, nie mam żadnego krzesełka! O!
Co? Było jedno krzesełko tylko?
Ale to jest pech.
Papryk jest pajacem.
<laughs> I co?
Nie, moim zdaniem, nie, no nie, to już jest...
<laughs>
Tylko jedno było?
Papryk nie dostaje za ten, za ten mecz wina.
To było... Jak? Czemu było tylko jedno?
No nie, no Papryk, to już było słabe strasznie z twojej strony.
Ale przecież...
Papryk miał dwa krzesła koło siebie i sobie zajął checkpointa, więc was zabiło.
<laughs> I przebiegłem po obydwu.
Więc Papryk, no niestety, nie...
A.
A.
dostajesz minus.
Nie ma czegoś takiego. Nie było zakazu.
Nie, cztery sloty.
Nara! A jak guzik zajął dwa krzesełka i odpadłem, to co?
Nie, cztery sloty. Ale to było przez przypadek, nikt nie wiedział, że tak to działa, a ty to zrobiłeś z premedytacją i za takie zachowanie dostajesz bana.
No, przez przypadek. No, przez przypadek. Nie ma czegoś takiego. Nie.
Nie masz w czwartej grze, nikt nie wygrał, przykro mi.
<laughs>
Ja mam legendarny item.
A ty nie masz slota czwartego, nie masz.
Mam.
Nie, widzowie napiszcie, czy two...
Mam.
bo moim zdaniem to było strasznie niesportowe zachowanie, waszym zapewne też napiszcie w komentarzach.
No, na pewno, ale
I nie ma.
Lekka sugera.
guzik mi może broń wziąć i mnie wyeliminować.
Ale guzik to zrobił przez przypadek, przecież sam nie wiedziałeś, czemu umarłeś, no pajacu.
No dobra, ja nic nie mogę.
<laughs> No nie próbuj się bronić teraz, bo <laughs> wiesz, że to było niemiłe.
Dobra, nara. To ja idę po kolejne krzesełko.
Zapraszam, zapraszam.
Nie no!
O nie!
Nara.
Aha! Aha!
Oj, Papryk.
Aha!
Stąpasz po cienkim losie tutaj, <laughs> myślę.
No.
Myślę, że kick z
Widzowie.
Music!
ekipy będzie niedługo tutaj grany z takim
<laughs> Gdzie
Widzowie.
zachowaniem.
wybiegacie bez muzyki?
No muzyka jest!
No jest muzyka, no.
Link do ankiety daję w komentarzach, widzowie.
Ktoś tu nie umył uszu.
Niestety tak czy siak muszę mu dać legendarną broń.
Chyba legendarny itemek na moje konto.
Smutne to, widzowie. Idziemy się bić, idziemy się bić, no.
<laughs>
Nie wiem, co o tym powiedzieć.
Czasami zło też wygrywa, no niestety. <laughs> No dobrze, ile masz broni, Papryk?
A, a to moja skrzynka, ekipo.
Jesteście u siebie wszyscy?
Tak!
dwadzieścia.
Nice, dobra, tak wygląda moja skrzynka.
A tak moja!
Papryk ma cztery bronie oczywiście.
Nie, mam pięć.
Oczywiście.
Ej, bo jedna mi spadła, więc dajcie mi chwilkę, żeby wrócić na górę.
<laughs> O nie.
Dzięki, dzięki.
Mam, mam pięć broni.
No jak?
A dlaczego?
Cztery sloty tylko miałeś mieć.
Ale mam pięć broni.
Ej.
Co?
No, Papryk tutaj widocznie chce się wszystkim
Może liczy kilofa.
Sabotaż!
tutaj e, narzucić.
Nie no, spokojnie, mam cztery, cztery mam, nie wziąłem jednej.
Widzę, że idziesz na walkę z nami, tak? Na walkę idziesz z nami, nie chcesz podobrać.
Co tam z nami, ale...
Dobra, Guzik, ty, ty to nawet podejścia nie masz do mnie.
Co tam z nami, ale z naszymi widzami tutaj, kochani.
<laughs> Oj, tak, tak.
<laughs>
A widzowie to co?
Oni mogą się czuć oszukani.
Też nie mają podejścia, może jeszcze powiesz.
Widzowie?
No?
No nie mają,
Uuu, mocne słowa.
Brawo.
bo są po drugiej stronie monitora.
Aha, napiszcie mu tam lepiej, jak bardzo jesteście po drugiej stronie monitora.
Ale sobie gra. Napiszcie też, kto ma zastąpić Papryka po raz kolejny.
Drama.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Może w końcu się spełni.
Każdy.
Dobra, widzowie, to za ile?
Ja już jestem.
czterdzieści pięć startujemy za pięć, cztery, trzy,
No?
cztery, trzy, dwa,
Dwa.
jeden,
jeden,
Let's go!
go!
ruszyli! A pamiętacie o budowaniu?
Cisza.
Bo tu już można budować.
Można budować?
Papryk, nie strzelaj do mnie, guzik, bo mi rozwalisz tego.
Wow! Nie! <laughs> Ze spadanką miałem P L.
O, jedyna prawilna rzecz legendarna.
Oj ta.
Jezu, a, ale wolno ładuje się ten mini, ten, yy, ta rakietnica szara.
Ale patrz, jeszcze mam taką.
A!
<laughs> Spadła.
Jaki panik tu był.
Jak ty to zrobiłeś, Papryk?
Tu powiem ci z pistoletu krzemionowego.
Aha, aha. Ale że on... Aha.
Uuu!
Dobrze!
Uuu!
A Gabrysia bierze udział w walkach, czy nie?
A, no właśnie tak.
Ja bym zrobił ewidentny tutaj fokus na papryka za to, co wygaduje.
O, jest najgorszy.
Ach.
No czekaj, nie na mnie, nie na mnie, no czekaj.
Dobra, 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 chill, chill, chill. <laughs> Fokus na papryka, ja rozumiem, lubię takie zabawy.
<laughs>
<laughs>
No i przecież ja dos- ty dostajesz za pięćdziesiąt ode mnie, a ja od ciebie za sto pięćdziesiąt, tak?
To się źle skończy, ekipo. Dobra, on ma już trzy kile, trzy kile ma.
<laughs>
O, idzie do mnie, idzie do mnie.
Ale bym mógł cię teraz zabić, mano, Jezu. Ale nie zrobię tego. Kto leży?
O, siedzi w chałupce.
Biedna Gabrysia.
Ajajaj!
No niestety.
Nie udało mi się.
Leżysz, papryk?
Leżę, leżę.
<laughs>
On pyta, czy może na mnie zejść, pajac. Nie
Ale że
O nie, zgubiłem cię, no.
możesz? Czeka? Tak, on za mną szedł chyba w ogóle. Na chillu i mnie zabił.
Wow! Jak mnie zaskoczył gość!
<laughs> O nie!
Aha, no to chyba trzeba ukraść kilka.
No i tak, tak.
Albo dwa naraz.
O nie, papryk już tu idzie!
Co jest?
A skąd ty masz impulsy?
Ja cię zlikwidowałam, ale papryk tu przylazł.
Skąd ma impulsy, widzowie?
Kto?
Ej, ale impulsy przecież są...
Ja mam impulsy?
Jak ty mnie na hita zabijasz?
Bo miałeś dziesięć życia?
Może tak, ale chyba nie.
<laughs>
Nara.
A, on tam siedzi u
Oj, koniec.
Co, koniec już?
mnie!
Co tak szybko?
No, ale musimy zrobić to dwudziestu winów ekipy, żeby to trwało dłużej niż minutę,
<laughs>
W sumie.
bo te zabawy nie mają sensu.
<laughs> Ale prawie skoczyłem szybciej.
Że ja zero zrobiłem?
A że Gabi cztery razy się wywróciła?
Ale że guzik jest takim zerem?
O co ci chodzi?
O mój Boże.
A go Gabi zabiła guzika pewnie.
Tak, ja, ja
Nie wiem właśnie, czy to Gabi mnie zabiła, czy Papryk?
Ja guzika.
zerpegowałem guzika i Gabi i Gabi go zabiła wtedy.
Yeah.
Ale mam dwa kile pistoletem krzemionowym.
I to nie były impulsy, to że ja tak skakałem, tylko pistolet krzemionowy.
Pistolet, no właśnie.
A no tak, to było mądre, no.
Bo jest szary.
Dobra widzowie, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że takie coś wam się podobało. Oczywiście pamiętajcie, że to, że my się tutaj kłócimy i ten, to są tylko zabawy, śmieszki.
<laughs> No pewnie.
Proszę tutaj papryczka nie wyzywać. To, że jest spoceńcem i głupkiem, to wszyscy o tym wiemy.
O!
On też sam tak o sobie mówi, zobaczcie. E, kochamy was oczywiście, pamiętajcie o kodzie Manoyek, kodzie Paprycjusz, kodzie Guzik and Guzik i kodzie e, Manoyek dla Gabi również.
I Manoyek.
E, kochamy was, pamiętajcie o łapkach, subach e, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a niedługo myślę, że może nawet częściej odcinki na Mano i Gabi. Jak zostawicie dużo łapek,
O!
Może, może.
to pomyślimy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa
Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!
pa!
Papa!